Ruszyła maszyna, nic jej nie zatrzyma, bo karty toty wjechały do paczek, więc naturalnie jak co roku czas przeprowadzić paczkowe polowanie na najlepszych piłkarzy w grze, którzy w FIFA 21 są nieco słabsi niż w ostatnich latach, a fakt, że Lewandowski nie dostał karty ocenionej na 99, mówi już sam za siebie. Ale to jest temat na inny materiał. Dzisiaj bierzemy się za paczki, bo razem z Maćkiem na obu kontach mamy ich w sklepie ponad 100 i to nie jakieś byle co, a paczki Ultimate i tym podobne warte łącznie kilka milionów monet, z tym, że my naturalnie otworzymy je, gdy cała drużyna będzie już dostępna, by dać sobie jak największe szanse na dobry traf. A teraz na start wydam kilkanaście tysięcy FIFA Points i zobaczymy, czy przyniesie mi to Lewandowskiego, Ronaldo albo Mbappé. Będąc na wstępie, pragnę jeszcze przypomnieć, że na fanpage'u Kartomanii cały czas trwa konkurs o fotel gamingowy od Diablo Chairs model X-Fighter, z którego sam korzystam już od kilku lat. Zwycięzca otrzyma do wyboru jedną z czterech wersji kolorystycznych fotela, a warunki udziału w konkursie są bardzo proste, zresztą sam post konkursowy przypięty jest na górze naszego fanpage'a, ale ponadto na stronie sklepu diablochairs.com dostępny jest już również w przedsprzedaży nowy materiałowy fotel X-Player 2, który każdemu graczowi zapewni niespotykaną dotąd ergonomię i komfort, a także zachwyci swą kubełkową konstrukcją oraz sportowym, niespotykanym dotąd wzornictwem. Przypominam, że kod Kartomania daje 5% zniżki na wszystkie produkty dostępne na stronie sklepu Diablo Chairs, link oczywiście jest w opisie, a my przechodzimy już do otwierania paczek. Let's go! Nie ma na co czekać, leci pierwsza paka za 50 tysięcy monet, czyli 1000 FIFA Points i mam nadzieję, że od razu przywita nas walkout, co do którego nawet dobrze nie pamiętam, jak on wygląda, bo tak dawno nie otwierałem paczek, ale były te trzy pionowe świecące kreski, czyli jednak to nie będzie walkout, tylko zawodnik z Chile z Interu Mediolan, Arturo Vidal, 83 oceny ogólnej. Druga paczka za 50 koła i tym razem jest taka sama kompromitacja, <laughs> czyli brak walkoutu, ale za to Chorwacja, SP Chelsea, czyli znowu karta, która obecnie będzie kosztować może kilka tysięcy. Do trzech razy sztuka, teraz będzie walkout i jest walkout, no proszę, ależ to zawsze się sprawdza, do trzech razy sztuka to po prostu jest filozofia życia, ale skoro to są Niemcy, SPD z Bayernu, to ta filozofia jednak szybko się kończy. Kimmich 88 oceny ogólnej, no przynajmniej tyle, że to jest ciekawa karta do SBC. O proszę, jeszcze tutaj Fabinho znalazł się w paczce, więc faktycznie jak na moje standardy to jest całkiem dobra paka. Znowu nie ma walkoutu, ale zresztą jestem w ogóle ciekaw, jak wyglądają walkouty toty, bo jeszcze żadnego nie widziałem, a tutaj... Oj, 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 no to lepiej pozostawię bez komentarza.
Nie ma znów walkoutu, ale za to będę mieć grywalnego zawodnika w postaci SM z Ajaxu Amsterdam. O Jezus Maria, no dlaczego ten pan tak prześladuje mnie już od ponad roku? Jest, mamy walkout, no w końcu i tam się świeci coś na niebiesko, ale to jest chyba karta za Ligę Mistrzów. Oj, chyba za bardzo się ucieszyłem, a to faktycznie jest Busquets, niebieska karta za Ligę Mistrzów Hiszpana, no dobrze, no. Chociaż to był taki płomyk nadziei na start. To będzie siódma paczka, siódemka to podobno szczęśliwa liczba, ale jak widać nie dla mnie, bo walkoutu dalej nie ma. Tymczasem Hiszpania, SP, czyli jakiś Koke. Czyżbym miał rację? Czyżbym był tak dobrze przewidującym człowiekiem? No ależ tak, brawo! Leci paka tym razem za 100 tysięcy, 2000 FIFA Points. No mam nadzieję, że tutaj przywita nas chociaż jakiś konkretny walkout, którego jednak nie ma w ogóle, ale idąc za to dalej, Portugalia z PP, czyżby to był ten Pizzi, Pizzi, Pizzi? Tak jest, to jest on, 84 skilla, no ale jak na paczkę za 100 tysięcy, no chyba jednak nie mogę być zadowolony. Oho, coś mi się to nie podoba, bo było aż jasne pomarańczowe podświetlenie takie, czyli to nie będą nawet ekrany, tylko Martinez 76 skilla. No nie, no to jest jakiś kiepski dowcip. Aż się boję patrzeć w przyszłość po tej ostatniej paczce, ale tym razem no są przynajmniej te białe podświetlenia, więc to będą przynajmniej ekrany. I tym razem jest to Belgia SO, czyli Alderweireld 85 oceny ogólnej w tym roku, no ale karta niezbyt wiele warta i niezbyt bardzo grywalna. Leci ostatnia paczka, bowiem skończyły mi się FIFA Pointsy, na nic więcej już mnie nie będzie obecnie stać. I zobaczymy, czym zaskoczy mnie ta paka i nie ma <laughs> nawet ekranów, tylko Bakayoko 79 oceny ogólnej, więc no chyba nie mogę być zbyt szczęśliwy z tego pack openingu. No cóż, tak wygląda sytuacja, znów jest to kompromitacja i nie ukrywam, że jestem nieco rozczarowany, bo przyznam, że przed tym otwieraniem zrobiłem sobie przerwę od grania na tym koncie. Jedyne co, to właśnie zbierałem paczki, które otworzę niebawem i naturalnie miałem nadzieję, że taka przerwa sprawi, że EA da mi dobrą kartę na zachętę, bym powrócił do gry, ale jak widać ich satysfakcjonuje już samo logowanie się na webapp, więc póki co Busquets to nie było coś, na co liczyłem, ale najlepszym zajmiemy się, gdy cała ekipa Toty będzie już dostępna w paczkach, no a wtedy, kto wie, może trafię swoją trzecią kartę drużyny roku w życiu, a może przy okazji nawet czwartą, bo szczerze mówiąc dostałem już od was kilka wiadomości typu, że otworzyłem paczkę i trafiłem toty Ronaldo, a potem jeszcze jedną i dostałem w niej toty Mbappé. Więc wszystko jest możliwe, ale najmożliwsze jest to, że jednak ja nie trafię nawet ani jednej karty wartej co najmniej 100 tysięcy monet. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce, cześć!